Poprzednie przykłady dotyczyły jednoczynnikowej analizy wariancji dla tak zwanych grup niezależnych. Grupy niezależne to są grupy, które powstają po zastosowaniu pewnego rodzaju planu badawczego. W tym planie badawczym różnice między dwiema grupami polegają na tym, że na przykład każda z nich uczestniczy w innym warunku badawczym. Na przykład jedna grupa ogląda wyłącznie reklamę X, natomiast grup, druga grupa ogląda wyłącznie reklamę Y, a trzecia reklamę Z. W sytuacji takiej, kiedy tego rodzaju planu nie można zastosować, bo na przykład istnieje konieczność sprawdzenia tego, czy ludzie reagują podobnie albo różnie w różnych warunkach eksperymentalnych, wtedy zastosujemy plan z powtarzanym pomiarem. W tego rodzaju sytuacjach stosujemy ANOVę w układzie z powtarzanym pomiarem. Tutaj w archiwum zajęć trzecich znajdują się trzy bazy danych. Na zajęciach analizowaliśmy bazę danych odchudzanie. Jeszcze raz tę bazę przedstawię. Problem, który stoi za wynikami tego przykładowego badania, polega na tym, że starano się pokazać, czy dana dieta powoduje to, że ludzie, w tym przypadku badane kobiety, chudną. Wagę mierzono wielokrotnie, zatem tutaj mamy do czynienia z powtarzanym pomiarem. Każda osoba badana jest tyle samo razy. Pomiar wagi jeden był przed rozpoczęciem terapii odchudzającej, pomiar dwa po jej rozpoczęciu, pomiar trzy po kilku tygodniach, pomiar cztery jeszcze później i pomiar piąty po kilku miesiącach od zakończenia terapii odchudzającej. Pewnie można się spodziewać, sens terapii odchudzającej polega na tym, że osoby chudną nie tylko po czy w trakcie terapii, ale utrzymują sylwetkę na długo po zakończeniu terapii. Czyli w tym przypadku należałoby oczekiwać wyniku takiego, że różnica między pomiarem pierwszym a pomiarem piątym będzie istotna statystycznie. Cały układ wyników będziemy analizowali za pomocą jednoczynnikowej analizy wariancji z powtarzanym pomiarem.
Podobnie jak poprzednio skorzystamy z modułu ogólny model liniowy, ale tym razem wykorzystamy część jego, która się nazywa powtarzane pomiary. Tutaj mamy do czynienia z pięciokrotnym pomiarem wagi, więc naszym czynnikiem to jest waga i wagę mierzyliśmy pięć razy. Każde z tych pustych miejsc wypełniamy odpowiednią liczbą pomiarów. Podobnie jak w jednoczynnikowej analizie wariancji dla grup niezależnych, chcemy uzyskać informację o średnim poziomie danej zmiennej zależnej, wagi. No i chcemy też znać siłę efektu. W tym przypadku siła efektu to będzie stopień zmiany wagi. Jeśli siła efektu będzie duża, na przykład będzie wynosiła zero przecinek siedemdziesiąt pięć i więcej, będzie to oznaczało, że terapia miała silny wpływ na poziom wagi. Jeśli będzie inaczej, to będzie to znaczyło o słabszej sile danej terapii. Po wybraniu średnich i oceny wielkości efektu należy wcisnąć OK. I pierwsza tabela, którą w tym przypadku powinniśmy czytać, to jest tabela, która informuje nas o poziomie czynnika wewnątrzobiektowego, czyli o poziomie czynnika powtarzanego pomiaru. Tutaj jedynka to jest pomiar wagi jeden, dwa to jest pomiar wagi dwa i tak dalej. Średni poziom przed wynosił sześćdziesiąt dziewięć, tuż po rozpoczęciu był podobny, a następnie waga malała. Zobaczmy, że odchylenie standardowe w przypadku pierwszego pomiaru wagi wynosiło jeden przecinek czterdzieści sześć i nieco zmieniało się przy każdym pomiarze. Najwyższe było w przypadku pomiaru piątego. Tak duży wzrost odchylenia standardowego informuje nas, że prawdopodobnie część osób bardzo dobrze zareagowała na odchudzanie, ich waga spadła, natomiast część osób prawdopodobnie utrzymała swoją wagę na podobnym poziomie. Zobaczmy, jak to jest w danych. W przypadku osoby pierwszej, inicjału J M, waga początkowa wynosiła sześćdziesiąt osiem kilogramów, później wynosiła sześćdziesiąt, czyli spadek nastąpił. Ale są osoby, u których poziom wagi utrzymywał się. Prawdopodobnie są to osoby, które gdzieś w międzyczasie dojadały i dlatego dieta nie była skuteczna. Oczywiście w przypadku badań naukowych interesują nas ogólne prawidłowości, to znaczy, czy w tym przypadku waga istotnie spadła. Sprawdźmy, jak układały się wyniki. Powtarzany pomiar analizowany w S P S S-ie Wymaga sprawdzenia w zasadzie kilku tabel. Natomiast S P S S produkuje nam wiele różnych informacji. Część z nich możemy odrzucić. Test sferyczności możemy usunąć dla uproszczenia. Podobnie z tą tabelą. W niej wprawdzie można odczytać wynik jednoczynnikowej analizy wariancji z powtarzanym pomiarem, ale można to odczytać również w innej, więc tej tabeli również nie chcemy. Testy kontrastów nas nie interesują. Nie interesuje nas również tabela z testami efektów międzyobiektowych. Tutaj tych efektów międzyobiektowych po prostu nie ma. Zostaje zatem tylko i wyłącznie jedna tabela. Tabela, która się nazywa testy wielu zmiennych, która właśnie dotyczy różnic między tymi średnimi. W związku z tym, że test F jest tutaj istotny statystycznie, sprawdźmy, jak, jaki jest poziom. Dokładnie P wynosi w okolicach zero przecinek zero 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 dwa dwa siedem, czyli P jest mniejsze od jednej tysięcznej, P jest mniejsze od zero przecinek zero zero jeden. F wynosi trzynaście przecinek trzydzieści trzy, a siła efektu jest bardzo duża, ponieważ cząstkowe T kwadrat wynosi w przybliżeniu zero przecinek osiemdziesiąt dwa. To, co jeszcze chcielibyśmy wiedzieć, to to, czy nasze oczekiwanie, nasza hipoteza, że terapia odchudzająca była skuteczna. Żeby hipotezę tę potwierdzić, powinniśmy porównać jeszcze wagę jeden i wagę pięć. Możemy to zrobić za pomocą testu T. Ponieważ są to próby zależne, powtarzane pomiary, wykonujemy test T dla prób zależnych. Porównujemy wagę jeden i wagę pięć. Test T jest istotny statystycznie. Test T wynosi siedem przecinek dwadzieścia dwa w przybliżeniu. Liczba stopni swobody wynosi piętnaście. Poziom istotności jest mniejszy od zero przecinek zero zero jeden. To, co jest ważne w tych wynikach, to korelacja między pomiarami. Należałoby oczekiwać, że te osoby, które miały na początku wysoką wagę, powinny mieć również wysoką wagę na końcu badania, mimo że waga ta spadła. Podobnie powinno być w przypadku osób o niskiej wadze. Też powinniśmy obserwować stabilny wynik. Natomiast brak korelacji między pierwszym i ostatnim pomiarem wagi sugeruje to, że część osób na przykład schudła, a część osób niestety nie schudła. W związku z tym tej korelacji między poszczególnymi pomiarami nie ma. Widać to, jeśli przyjrzymy się szczegółowym danym. Osoba numer osiem nie schudła, osoba numer jedenaście również, podobnie z osobą numer siedem. Zatem ta zmiana spójna nie jest. Wprawdzie generalnie waga spadła, natomiast brak korelacji sugeruje, że terapia nie zadziałała skutecznie na wszystkie osoby.